Cześć, witam Was serdecznie na kanale Technostrefa. Z tej strony Szakal, a dzisiaj zapraszam Was serdecznie na odcinek, który powstał we współpracy z firmą L G. Ale spokojnie, nie będę Wam nic sprzedawał, a przedstawię Wam poradnik, który pozwoli Wam dobrać idealny telewizor dostosowany do Waszych potrzeb. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiejszy materiał postaram się podzielić na segmenty, w których będę zadawać Wam pytania, na które Wy na bieżąco będziecie odpowiadać. I w ten sposób będziecie z każdym kolejnym segmentem wiedzieć, które modele są dla Was, a które nie. Pierwszym podstawowym kryterium, o którym musimy porozmawiać, jest cena. Oczywiście od niej właśnie zależy to, czy wybierzemy model droższy, czy wybierzemy model tańszy. Tutaj będą określone nasze możliwości. Właśnie w tym miejscu jest pierwsza podstawowa eliminacja tych modeli, które po prostu nie będą się mieścić w naszym budżecie cenowym. Jeżeli odpowiemy już sobie na pytanie, czy stać nas na telewizor za trzy, pięć lub dziesięć tysięcy złotych, to następnym krokiem będzie wybór jego rozmiaru. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o przekątną ekranu, czyli wielkość matrycy, ale także o fizyczną wielkość całego telewizora, a przede wszystkim podstawy. No bo właśnie, jeżeli telewizor będzie stał na jakimś meblu, no to wiedzcie, że zazwyczaj podstawa jest szersza niż sama matryca, a więc tutaj musimy pamiętać o tym, aby sprawdzić jej wymiary. Ale jeżeli będziecie montować telewizor na ścianie, to musicie upewnić się, czy macie odpowiednią ilość miejsca. Kolejnym punktem będą potrzebne złącza. Używacie dekodera telewizji cyfrowej lub kablowej, używacie konsoli do gier, używacie odtwarzacza Blu-ray. Na te pytania musicie sobie w tym momencie odpowiedzieć, ponieważ od tego będzie zależeć ilość złącz telewizora, jakie potrzebujecie. Nie każdy telewizor obsługuje na przykład cyfrowe wyjście dźwięku. No i to kolejna rzecz, o której musicie pomyśleć. Czy zależy Wam na dobrych, wbudowanych głośnikach o wysokiej mocy, które już macie w telewizorze, czy też posiadacie na przykład kino domowe i wtedy głośniki wmontowane w telewizor nie będą tutaj istotnym kryterium w wyborze nowego modelu telewizora. No i kolejny punkt, bardzo istotny. Do czego będziecie używać telewizora? Oczywiście w głównej mierze, bo wiadomo, że nie oglądamy tylko jednej rzeczy na telewizorze, czy jednego programu, no ale właśnie, czy są to zwykłe filmy, czy są to filmy Ultra H D, czy jest to telewizja, czy jest to może internet, YouTube, Netflix, czy jest to na przykład sport, a może będziecie grać głównie na takim telewizorze. Teraz jest czas, aby odpowiedzieć sobie na to pytanie. A dlaczego jest to tak istotne? Ponieważ od tego będzie zależeć typ matrycy, jaki wybierzecie. A jakie są do wyboru, już Wam tłumaczę. Wybór matrycy to bardzo ważna decyzja przy zakupie nowego telewizora. Zależy on od kilku czynników, między innymi od tego, co głównie będziemy na urządzeniu oglądać. Aktualnie na rynku dostępne są dwie technologie: L C D, które potrzebuje dodatkowego podświetlenia, oraz O L E D, które świeci własnym światłem, z czego ta pierwsza dzieli się na dwa liczące się podtypy i to od nich właśnie zaczniemy. Chodzi mianowicie o pojęcia I P S i V A. Pierwszy typ charakteryzuje się najczęściej gorszym kontrastem i głębią czerni, większym smużeniem, czyli rozmyciem obrazu, ale za to oferuje bardzo szerokie kąty widzenia. Z kolei typ V A, jak możecie się domyślić, zaproponuje lepszy kontrast, mniejsze smużenie, ale za to będzie miał bardzo wąskie kąty widzenia. Telewizory L C D różnią się także typem podświetlenia. Są ich trzy rodzaje, choć najczęściej spotykamy się już tylko z dwoma. Mowa o C C F L, gdzie wykorzystywane są lampy fluorescencyjne, których wady to kiepska czerń, pogorszone kąty widzenia i długi czas reakcji. Zalety to natomiast niska cena czy równomierne podświetlenie. L E D lub tak zwany Edge L E D. Diody umieszczone są w tym przypadku na brzegach matrycy, a światło na całą powierzchnię rozpraszane jest za pomocą dyfuzorów. Minusy to kiepska czerń i nierównomierne podświetlenie, przez co na ekranie mogą być widoczne jasne plamy. Plusy natomiast niska grubość telewizora i lepszy kontrast niż w C C F L. Ostatni typ to tak zwany Direct L E D, gdzie diody znajdują się za panelem ciekłokrystalicznym na całej jego powierzchni. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie tylko uzyskamy równomierne podświetlenie, ale także można tutaj zastosować funkcję Local Dimming, czyli częściowe wygaszanie stref podświetlania. W niektórych modelach telewizorów ta ilość stref dochodzi nawet do tysiąca. Wady tej technologii to gorsze kąty widzenia oraz wyższa cena. Zaletami są natomiast najlepsza na rynku jasność, wysokie możliwości w trybie H D R oraz poprawiony kontrast i głębia czerni. Co ciekawe, mogą występować dodatkowo przynajmniej dwa różne typy diod podświetlających – białe oraz P F S. Nie zagłębiając się w szczegóły, te drugie zapewnią lepsze odwzorowanie barw i możliwość osiągnięcia tak zwanego referencyjnego obrazu, czyli tego, co widzom chciał przekazać reżyser danego filmu. Drugim typem matrycy jest O L E D, czyli panel zbudowany z diod organicznych, które emitują własne światło, dzięki czemu nie wymagają podświetlenia. Budowa takich telewizorów nie wymaga dużej ilości warstw i filtrów, dzięki czemu O L E D są zazwyczaj bardzo cienkie, a ich design nieprzeciętny. Matryce L C D zapewnią Wam bardzo wysoką jasność obrazu i imponujący efekt H D R, a także szerokie pokrycie palety barwnej. Natomiast O L E D zachwycą nieskończonym kontrastem i kątami widzenia, prawdziwie głęboką czernią, równomiernym podświetleniem i często niższym od L C D zużyciem energii, a także zazwyczaj równie dobrym pokryciem palety barwnej. Niestety, jako że O L E D są innowacyjne i drogie w produkcji, przyjdzie Wam za nie srogo zapłacić. Ale kiedy już to zrobicie, to nie pożałujecie.
I jak? Wiecie już, jaki typ matrycy przeznaczony jest dla Was? Jeśli nie, to zadam Wam teraz cztery pytania. Jeżeli na nie odpowiecie, to już na sto procent będziecie pewni, jaką matrycę wybrać. Pierwsze z nich brzmi następująco. Oglądasz filmy w jasnych pomieszczeniach przy zapalonym świetle, czy też może bardziej wieczorem i przy zgaszonym świetle? Jeżeli odpowiedź na to pytanie jest przy zgaszonym świetle, to powinieneś wybrać albo matrycę L C D typu V A, albo zainwestować w OLEDa. Pytanie numer dwa. Siedzisz na wprost telewizora, czy może urządzenie umieszczone jest na szerokiej ścianie albo posiadasz szeroką kanapę? Wtedy zdecydowanie polecam zakup telewizorów typu L C D I P S lub ponownie OLEDa. Trzecie pytanie. Siedzisz blisko czy daleko od swojego telewizora? Pamiętaj, że jeżeli siedzisz bardzo daleko, to nie zauważysz szczegółowości rozdzielczości cztery K, a poza tym istnieje większa szansa na to, że będziesz niestety oglądać telewizor pod kątem. Także tutaj znowu polecam L C D I P S albo OLEDa. No i ostatecznie, jeżeli jesteś fanem sportu i oglądasz dużo bardzo dynamicznych wydarzeń, to zdecydowanie powinieneś zainwestować w matrycę L C D typu V A.
Jeśli gubicie się także w hasłach reklamowych, w których prześcigają się producenci, to na koniec postaram się Wam rozjaśnić kilka terminów, które mogą wydawać się tajemnicze. H D R, a zatem szeroki zakres tonalny, to zdolność telewizora do generowania obrazu o zakresie jasności, który odpowiada temu, co widzi ludzkie oko. Aby taki efekt osiągnąć, potrzebujemy nie tylko odpowiedniego telewizora, ale także odpowiedniego źródła sygnału, czyli na przykład filmu Ultra H D Blu-ray lub kompatybilnego materiału na YouTubie czy Netflixie. Mówiąc najprościej, chodzi o to, że kiedy na przykład na ekranie pojawi się słońce, to ma ono oślepić Was dokładnie tak, jakbyście widzieli je na żywo. Pokrycie barw, czyli tak zwany gamut, to wbrew pozorom nie jest parametr decydujący o tym, jak bardzo możemy podkręcić nasycenie kolorów w ustawieniach. To są fizyczne możliwości telewizora do wyświetlania danych barw. Jak widzicie, różnica pomiędzy konkretnymi paletami barw jest spora, ale osiągnięcie standardu R E C siedemset dziewięć to już coś. Natomiast w celu pełnego odbioru przekazu Ultra H D należy wyposażyć się w telewizor oferujący dziesięciobitowe pokrycie barw, czyli standard R E C dwadzieścia dwadzieścia. Szerokie kąty widzenia to natomiast nic innego jak zdolność telewizora do utrzymywania tych samych parametrów obrazu, niezależnie czy patrzymy na niego z boku, od dołu czy na wprost. Zobaczcie, jak to wygląda w OLEDzie, no a jak kolory i kontrast załamują się w przypadku większości matryc L C D. Warto też wspomnieć o właściwości, która nazywa się input lag. Jest to opóźnienie wyświetlanego obrazu względem dostarczonego sygnału. O ile przy oglądaniu filmów nie ma to większego znaczenia, o tyle przy graniu w gry wideo już jak najbardziej. Dlatego jeśli będziecie zagłębiać się w elektroniczną rozrywkę, to pamiętajcie o tym, żeby wybrać model telewizora z jak najmniejszym input lagiem.
Oczywiście to jeszcze nie wszystko. Pozostają takie rzeczy jak na przykład sterowanie. Firma L G na przykład oferuje sterowanie za pomocą pilota Magic Remote z wbudowanym żyroskopem, co uwierzcie mi jest naprawdę bardzo wygodne i ja chyba nie wyobrażam sobie kupować telewizora właśnie bez tego typu technologii. Ale oczywiście istnieją także inne, na przykład sterowanie za pomocą głosu. Nie dajcie się także złapać na odległości od telewizora. Jeżeli nie macie dużego pomieszczenia, to nie znaczy, że nie możecie kupić telewizora cztery K. Zobaczcie na ten przykład. Mamy tutaj telewizor pięćdziesięciopięciocalowy o rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p i tę samą przekątną, ale rozdzielczość cztery K. Wiecie, że żeby zobaczyć tę rozdzielczość cztery K, musicie siedzieć dużo bliżej niż jeżeli chodzi o telewizor w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p. O tym należy pamiętać, że jeżeli chcecie obliczyć konkretną odległość dla konkretnego telewizora, to zapraszam Was serdecznie do kalkulatora, który znajduje się na stronie H D T V Polska. Reasumując, jak widzicie, nie wszystko zależy od telewizora. Tak naprawdę, jeżeli kupicie nawet najdroższe urządzenie, a wyświetlany na nim sygnał będzie słabej jakości, to Wasze doświadczenie nie będzie pozytywne. Dlatego trzeba pamiętać, aby odpowiedzieć sobie właśnie na to pytanie, do czego najczęściej będziecie używać ten telewizor i z jakiego typu urządzeń będzie pochodzić sygnał. Mam nadzieję, że ten poradnik przyda Wam się do wybrania nowego telewizora. Zapraszam Was serdecznie także na stronę firmy L G, link znajduje się w opisie, gdzie znajdziecie porównywarkę telewizorów właśnie marki L G i tam między innymi możecie wybrać typ matrycy i odpowiedzieć sobie na te wszystkie pytania przed właśnie wejściem w taką porównywarkę, aby mieć tę pewność i wybrać odpowiedni model dla siebie. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej tego typu poradników zakupowych, to zapraszam Was serdecznie do zostawienia łapki w górę. No a tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Mówił dla Was Szakal. Subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych filmów. Trzymajcie się. Pa, pa!